Czy kiedykolwiek czułeś, że dryfujesz przez życie, ale nie zbliżasz się do osoby, którą chciałbyś być? Wszyscy znamy to uczucie, szczególnie na początku nowego roku, kiedy obiecujemy sobie, że tym razem zerwiemy ze złymi nawykami i zaczniemy te dobre. Ale jak stać się osobą, którą marzymy zostać? Jak zerwać z złymi nawykami i sprawić, by te dobre były łatwiejsze i automatyczne? Atomowe nawyki Jamesa Cleara odpowiadają na te pytania. Zanurzmy się w tej książce i odkryjmy, jak małe zmiany mogą prowadzić do wielkich rezultatów.
Małe, konsekwentne zmiany.
Istnieją trzy poziomy zmiany zachowań. Pierwszy to zmiana wyników, czyli osiągnięcie celu, jak utrata wagi czy napisanie książki. Drugi poziom to zmiana procesu, wprowadzenie nowych nawyków lub planów działania. Najgłębszy poziom to zmiana tożsamości, czyli tego, kim jesteś i w co wierzysz. Większość ludzi koncentruje się na wynikach, ale trwała zmiana zaczyna się od zdefiniowania, kim chcesz się stać, a nie tylko tego, co chcesz osiągnąć.
Każdy sukces jest wynikiem codziennych nawyków, nie jednorazowych decyzji.
Wyobraź sobie samolot startujący z Nowego Jorku do Los Angeles. Jeśli przed startem przesuniesz trasę o zaledwie trzy stopnie, wylądujesz bliżej Meksyku niż w Los Angeles. Podobnie jest z naszymi nawykami. Małe zmiany mogą zmienić trajektorię naszego życia w sposób, którego nie zauważymy, dopóki nie minie wiele lat. Jeśli poprawisz się o jeden procent każdego dnia przez rok, staniesz się trzydzieści siedem i siedemdziesiąt osiem dziesiątych razy lepszy. Małe, konsekwentne zmiany mogą prowadzić do niesamowitych rezultatów. Sukces to nie jednorazowa decyzja, to wynik codziennych nawyków. Nawyki działają jak odsetki składane w banku. Regularne, małe działania kumulują się i przynoszą znaczące efekty w dłuższym czasie. Często nie zauważamy tych małych zmian na co dzień, ale gdy osiągną krytyczną masę, prowadzą do wielkich rezultatów. Pamiętajmy, że małe nawyki nie prowadzą do małych zmian. To one w dłuższej perspektywie zmieniają nasze życie na lepsze. Dlatego warto inwestować w codzienne, drobne działania, które z czasem przyniosą ogromne korzyści.
Nie przegap naszych kolejnych filmów. Kliknij subskrypcję i bądź z nami na bieżąco. Jak budować dobre nawyki?
Każdy nawyk składa się z czterech elementów: sygnału, pragnienia, reakcji i nagrody. Sygnał wyzwala pragnienie, które motywuje reakcję, a ta przynosi nagrodę. Kluczem jest systematyczność i wypracowanie strategii, które ułatwiają wprowadzenie nawyków w życie. Na przykład można zaczynać od małych kroków i stopniowo zwiększać intensywność działania. Clear opisuje, jak uczynienie nawyków oczywistymi w naszym otoczeniu może pomóc w ich utrwaleniu. Łącząc nawyki z pozytywnymi uczuciami lub nagrodami, możemy uczynić je bardziej atrakcyjnymi i łatwiejszymi do utrzymania. Upraszczanie nawyków i redukowanie przeszkód w ich realizacji zwiększa szanse na ich wykonanie.
Natychmiastowe nagrody i poczucie satysfakcji pomagają wzmocnić cykl nawyku i uczynić go bardziej trwałym. Tworzenie nawyku wymaga przekształcenia przestrzeni wokół ciebie, aby ułatwić zauważanie wskazówek prowadzących do pożądanych nawyków oraz zapobieganie złym nawykom poprzez uczynienie ich niewidocznymi. Jeśli chcesz pić więcej wody, spraw, aby wskazówki były widoczne i oczywiste. Umieść butelki z wodą w miejscach, które najprawdopodobniej zauważysz. Chcesz czytać częściej, umieść książkę na widoku. Jeśli chcesz lepiej grać na instrumencie, nie chowaj go, tylko pozostaw w widocznym miejscu. Niewyraźność jest prawdziwym problemem, jeśli chodzi o formowanie nawyków. Oto przykłady poprawnych i niepoprawnych sformułowań nawyków. Zły przykład. Będę więcej czytać w tym miesiącu. Oto dobry przykład. Będę czytać książkę przez piętnaście minut codziennie o szóstej rano. Innym dobrym sposobem na rozpoczęcie nowego nawyku jest łączenie nawyków. Aby łączyć nawyki, połącz pożądany nawyk z istniejącym nawykiem, używając następującej formuły. Po obecnym nawyku będę wykonywać nowy nawyk. Na przykład, po śniadaniu będziesz medytować przez dziesięć minut, a następnie zaplanujesz resztę dnia, zanim sprawdzisz media społecznościowe. Łańcuch nawyków jest bardziej prawdopodobny do utrzymania, jeśli będziesz to robić konsekwentnie.
Systemy i cele. Nie wznosimy się na poziom naszych celów, upadamy do poziomu naszych systemów.
James Clear podkreśla, że nie powinniśmy skupiać się na celach, ale na systemach, które do nich prowadzą. Cele wyznaczają kierunek, ale to systemy, czyli procesy, które wdrażamy, prowadzą do rezultatów. Jeśli zignorujesz swoje cele i skupisz się tylko na systemach, nadal odniesiesz sukces. Inaczej mówiąc, wiele osób otrzymało złe rady, aby ustawiać sobie cele. Cele są ważne, ale same w sobie to tylko życzenia. Co naprawdę działa, to systemy. James Clear zadaje pytanie.
Co by się stało, gdybyś całkowicie zignorował swoje cele i skupił się tylko na systemie?
Odpowiedź brzmi: osiągniesz sukces. Systematyczne działanie prowadzi do wyników. Cele są dobre do wyznaczania kierunku, ale systemy są najlepsze do robienia postępów.
Projektowanie tożsamości. Zmiana tożsamości jest kluczowa. Każde działanie jest głosem na rzecz osoby, którą chcesz się stać. Najpierw zmieniamy tożsamość, a potem nasze działania.
Zmiana nawyków to nie tylko kwestia woli. To przede wszystkim kwestia tożsamości. James Clear podkreśla, że sposób, w jaki postrzegamy siebie, ma ogromny wpływ na nasze codzienne działania. Sugeruje, że aby wprowadzić trwałe zmiany, musimy zmienić nasze przekonania o sobie samych. Na przykład, zamiast myśleć „chcę być zdrowy”, lepiej myśleć „jestem osobą, która dba o swoje zdrowie”. Pamiętaj, że zmiana tożsamości to proces, który wymaga czasu i konsekwencji. Każda mała zmiana, każdy mały krok zbliża cię do stania się osobą, którą naprawdę chcesz być.
Jak przełamać złe nawyki?
Problem ze zmianą nawyków nie leży w tobie. Powód, dlaczego powtarzasz ten sam zły nawyk przez tak długi czas, nie polega na tym, że nie chcesz się zmienić, ale na tym, że masz zły system zmiany. Złe nawyki to bariery, które często przeszkadzają nam w osiągnięciu naszych celów. James Clear w książce Atomowe Nawyki przedstawia skuteczne strategie, które pomagają przełamać te bariery i wprowadzić nowe, pozytywne nawyki. Jednym z kluczowych sposobów przełamywania złych nawyków jest inwersja praw zmiany zachowań. Oznacza to uczynienie złych nawyków niewidocznymi, nieatrakcyjnymi, trudnymi i niesatysfakcjonującymi. Przełamanie złych nawyków polega na odwróceniu czterech kroków tworzenia dobrych nawyków. Uczyń to niewidocznym. Uczyń to nieatrakcyjnym. Uczyń to trudnym. Uczyń to niesatysfakcjonującym. Przykłady odwrócenia złych nawyków. Usuń niepotrzebne aplikacje, jeśli spędzasz na nich zbyt dużo czasu. Usuń telewizor z pokoju, jeśli oglądasz za dużo telewizji. Przełamanie złych nawyków i wprowadzenie nowych, pozytywnych nawyków to proces, który wymaga czasu i konsekwencji. Pamiętaj, że małe zmiany prowadzą do wielkich rezultatów. Każdy krok, który podejmujesz, zbliża cię do stania się osobą, którą chcesz być.
Projektowanie otoczenia.
To otoczenie w większym stopniu kształtuje nasze nawyki. Trudno jest trzymać się pozytywnych nawyków w negatywnym środowisku. Clear podkreśla, że ważne jest, aby nasze środowisko wspierało nasze cele i ułatwiało utrzymanie pozytywnych nawyków. Oto kilka wskazówek, które pomogą Ci lepiej zaprojektować Twoje otoczenie. Kształtuj swoje otoczenie tak, aby wspierało pożądane nawyki poprzez umieszczanie sygnałów i usuwanie przeszkód. Miej kogoś, kto trzyma Cię odpowiedzialnym, zwiększa szanse na trzymanie się nawyków, otaczaj się ludźmi, którzy dzielą Twoje pożądane zachowania i wspierają Twoje nawyki.
Regularna ocena.
Śledzenie swoich nawyków to klucz do sukcesu. Kiedy monitorujesz swoje postępy, stajesz się bardziej świadomy i zmotywowany do działania. Regularne zapisywanie, co udało Ci się osiągnąć, pomaga utrzymać dyscyplinę i zobaczyć, jak daleko już zaszedłeś. Regularny przegląd i refleksja nad swoimi nawykami są równie ważne. Dzięki temu możesz zobaczyć, co działa, a co wymaga poprawy. Warto poświęcić czas na zastanowienie się, czy zmierzasz w dobrym kierunku i wprowadzić potrzebne zmiany, aby nie tracić motywacji. Każdy z nas ma swój bazowy poziom wydajności, który powinien być regularnie oceniany. Nawet najlepsi mogą popaść w rutynę, dlatego ważne jest, aby stale oceniać swoje działania. Regularna ocena pozwala uniknąć monotonii i wprowadzać nowe elementy, które pomogą rozwijać się dalej. Nie zapominaj, że klucz do sukcesu leży w regularnej ocenie i dostosowaniu swoich działań. Monitoruj, co robisz i wprowadzaj poprawki, aby nieustannie się rozwijać. Pamiętaj, że nawet małe zmiany mogą prowadzić do wielkich rezultatów.
Strategie radzenia sobie z przeszkodami.
W procesie zmiany nawyków napotkamy na różne przeszkody. Clear proponuje różne strategie, które mogą pomóc w ich przezwyciężeniu, takie jak planowanie z wyprzedzeniem i przygotowanie na ewentualne trudności. Atomowe nawyki. To praktyczny przewodnik po tym, jak małe, codzienne nawyki mogą prowadzić do wielkich zmian w naszym życiu. Zacznij od małych kroków, bądź cierpliwy i obserwuj, jak twoje życie się zmienia. Ta książka to przewodnik, który zasługuje na miejsce na półce każdego, kto chce poprawić swoje życie. Jeśli podobał Ci się ten materiał i chcesz dowiedzieć się więcej, zapraszamy do zakupu tej książki dostępnej w naszym sklepie. Link znajdziesz w opisie. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych ciekawych treści. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.